Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku z Hype Time Quest. I co? Zostaw komentarzyk jakiś. Lajeczkę też możesz walnąć, a my lecimy dalej. Temaciorem. My to robiliśmy. Dostaliśmy chyba klucz od tego gościa tu na górze. Że chyba idziemy dalej. By otworzyć te laboratoria. Chyba. Klucz muszę mieć, tak. Już wiem, już. Klucz do zamku, klucz do cel, klucz do laboratorium. Działa, działa. Chodzimy i zobaczymy, co tu się będzie działo. O, złowrogo tu. Mam strasznie kiepską tarczę. I mam mało żyć, więc może być problem. Tu żeśmy byli, pamiętam, uciekaliśmy stąd. Jakoś to się zmieniło w ogóle. Teraz można wejść tutaj, widzę. Jakieś przyciski, który nic nie zrobił. Są kolejne rury. Jest tak, podwójne, pojedyncze i stożek. Sprawdźmy, co tu się dzieje. Zapewne mi otworzy te... Aha, dobra, zebrałem te, bo już myślałem, że coś się stało. Podwójne, pojedyncze, stożek. Jesteśmy w tej... O, to mnie się przyda, pan. Były wtedy te wiszące klatki chyba. Jest parę skrzynek, są jakieś strzały. Się nic nie robi. Ajsik. Tam na górze jest fiolka jeszcze, do której też bym się chciał dostać. Do której chyba nie będzie tak łatwo się dostać. O, dobra, jestem jednak. Okej. Co tu trzeba zrobić, moi drodzy? Nic tu nie widzę. U góry nic nie ma do strzelania. Chyba nie. Mi się wydaje, że musimy iść. Musimy iść i przestawić te co latają na górze. Mi się wydaje, dobra, jak to było? 2, 1 i stożek. Spróbujmy w takim razie. Może się uda. Może to o to chodzi. O kurwa, a skąd byście tu wzięliście? Ej, ej, ej. Halo, halo.
Skąd on się tam wziął? Gamon jeden. Podwójne, pojedyncze i stożek, tak? Najpierw to trzeba chyba ruszyć. Tego gościa tu już nie ma, widzę. Schowaj ten mieczyk na razie, schowaj. Ruszymy to. Podwójne. Podwójne jest tam na górze. Jak się tam dostać? No, skacz tu. Stożek jest tu na samym dole. Myślałem, że nietopery jeszcze latają. Do podwójnego musimy wejść tam na górę, ale żeby tam wejść, to musimy się przemieścić w tamtą stronę. Dobra. Tam i na tamtą platformę wskoczyć. Później tu na dół jeszcze, okej. Nie chcę tego nacisnąć. Oj, to będzie ciężka przeprawa, coś czuję. Dobra. Jesteśmy. O ja pierdzielę, jak ja wskoczę na tą rurę tutaj. To mnie zastanawia. No właśnie. Oj, to będzie problem, moi drodzy. Kochani. Żeby wskoczyć dobrze na tą rurę tam. To może mi się zejść troszeczkę. Nie! Nie chciałem tym psikać. To nie wiem, czy to się zepsuło teraz, czy nie. Nie no, na sam dół. Dobra, ja się tam dostanę i widzimy się, jak się tam dostanę, bo to może się zejść naprawdę.
Aha! Szpieg na usługach króla. To ty uruchomiłeś ostatnią rurę? Nigdy już stąd nie wyjdziesz!
Powiem wam, że ja pierdzielę.
Męczyłem się nad tym pół godziny. To w ogóle była inna sekwencja, którą trzeba było z dupy mieć. W ogóle musiałem przeczytać poradnik, bo inaczej bym kurwa nie dał rady z tym. Muszę pokonać tych strażników chyba. Oba, oni strzelają. Kurwa, zabiją mnie tutaj, no. Jezu, jedna strzała mi została. Dobra, ja sobie ich pozabijam i widzimy się znowu gdzieś tam dalej. Ja pierdolę, mam dosyć tej gry. Powiem wam, że co ja się nawkurwiałem, bo po prostu mnie... Myślałem, że już wyłączę tą grę i przestanę to nagrywać. To, co teraz robię, to jest chuj przy tym, co było wcześniej. O, ponad godzina, kurwa. Musiałem jeszcze pozabijać strażników, którzy też mnie napierdalali tak, że ginąłem parę razy. Mam nadzieję, że teraz mi się to uda już zrobić. Naprawdę, bo już mam dosyć tej gry. Kto to wymyślił, to jest kurwa pierdolonym masochistą jakimś. I to jak to jest dla dzieci, to ja kurwa dziękuję. Ja po prostu wyłączam gry i ja pierdolę, ja nie gram. Żadne dziecko się nie domyśliło, że to potrzeba jeszcze sekwencji, oprócz tej, która tutaj jest teraz. Jeszcze jedną, która odblokowuje to wszystko, nie? W ogóle tego nie ma nigdzie napisane, ani zrobione, ani... No nikt by się tego nie domyślił. Ja nie wiem. Jestem rozjebany na łopatki po prostu. <laughs> Kurwa, gra mnie rozpierdoliła. Udało się. Kurwa, ponad godzinę czasu to robiłem. O Boże. Normalnie, kurwa, szok. Niedowierzanie. A wy macie dopiero około 10 minuty chyba tego odcinka, a ja napierdalałem już ponad godzinę to samo. Te rury, to wszystko, klawiatura. Kurwa, ja nie wiem, jak można grać na klawiaturze, ostatni raz to robię chyba. Tu jeszcze toporne sterowanie, on spada ze wszystkiego, ja to zapisuję tu od razu, bo mnie normalnie, jakbym miał to jeszcze raz powtarzać, to dziękuję.
Masakra, kurwa. Dobra, wchodzimy. Ciśniemy dalej. Dobra, czyli tu nam się to otworzyło. I trzeba wejść w takim razie. Co my tu mamy? Mamy ten almanach alchemiczny. I my musimy go zwrócić do tej typiary chyba, nie? To tam była w tym zamku. A czy mogę teraz to wcisnąć? Co to robi? Chyba gówno to robi. Znaczy, może tu się otworzyły... Aha, myślałem, że tu się te kraty otworzą. Ale jak widać, nie bardzo. Tu raczej się nic nie zmieniło w tym pokoju. No chyba nie. Ciekawe, dlaczego tam ten guzik. Ja muszę zebrać strzały, bo ogólnie zużyłem na tych kurwa typów tyle, że oni zanim ja się ogarnąłem, żeby wycelować, to oni już tak napierdalali do mnie, że masakra. Kurwa, to była gra dla dzieci, to ja dziękuję bardzo. Dobra, lecimy dalej, moi drodzy. Już jesteśmy ogarnięci w miarę tutaj. To chyba był, mam nadzieję, to był już ostatni taka sekwencja, która mnie tak wkurwiła. Bo jak jeszcze jedna się taka zdarzy, to wyłączę tą grę i nie dokończę serii. Serio. Normalnie ile ja tu z nerwów zjadłem. Dobra, chyba wracamy do tego zamku. Do tej typiary. Innego wyjścia raczej nie widzę, żeby coś takiego, coś innego tu zrobić. Tego w ogóle nie wiem, jak odblokować. Tu będę musiał chyba przyjść później, bo to jest jakiś coś. Nie wiem, pod stebeczki rozbijam. Dobra. Widzimy się przy tej typiarze. Nie wiem, jak ona miała w ogóle i po co ona jest.
Zawsze wiedziałam, że Enost ma serce zdrajcy. Jak mógł uciec z cennym almanachem i umieścić go w diabelskiej ciemnej wieży dostępnej jedynie z powietrza? Przygotował go na przybycie Czarnego Rycerza. Zawsze wiedziałam, że Enost...
Chcesz wzbić się w niebiosa, aby znaleźć Enosta? Cudownie! Moje obowiązki jako strażnika klejnotu prawości zostały wypełnione. Odtąd nie mogę już przewidywać twoich działań, ale dzięki temu zadaniu lepiej poznałem ludzi, ich radości i troski. A więc, czy chcesz wejść teraz na...
Raczej wbijamy i lecimy. Ciekawe, czy jeszcze dużo tej gry zostało. Planowanie ta skala trzeciego.
Odbyłem dzisiaj lot zwiadowczy i zauważyłem wierzchołek dziwnej góry sięgający chmur.
O! O, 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 o.
Nigdy wcześniej jej nie widziałem. Może powinniśmy...
Tak, lecimy w tamtą stronę. No to jest zapis w ogóle. 40 zapis, moi drodzy. Mamy. Dobra, co, lecimy w stronę wieży. Oho. Jeszcze widzę, bambaryłki będą mnie atakować. Ła! O, tu ciężko widzę. Ła, to boli. Patrz, jak oni kurde biją. No weź ty przede mnie poleć, to wtedy się będziemy napierdalać, a nie. Taki kurwa twardy jesteś. No, o Jezu. Gdzie ta wieża? Mało życia mam w ogóle. Z tych idiotów. No chodź tu. Nie mogę go trafić. Dobra, dostał. To jest ta wieża? To jest ta wieża. Ale jak mam tam wlecieć? Ła! Ojoj. Nie wiem, jak mam tam wlecieć, ej. Zaraz zginę, kurde. Nie wiem, czy tu? No nie tu. Dziś obijałem o te ściany. Ja nie za bardzo wiem, jak mam tam dolecieć. Te fraglesy mnie to atakują, no. Ja nie wiem, nie mam pojęcia.
No i zginąłem. Ej, było chyba to, nie? Się zdawało. Dobra, ja sobie tam dolecę i widzimy się na miejscu. Widzę, że gra nie współpracuje dzisiaj ze mną. Niestety. A, oni życie dają. Się ich zabije. Nie mam pojęcia, gdzie mam tu wlecieć. O, chyba wpadłem do dziury. Czarna wieża. Jak będziemy kończyć to zaraz. To masz mi to coś do powiedzenia?
Uważaj, Hypie. Czuję, że to miejsce jest siedliskiem zła. I pamiętaj, Enost nie może zobaczyć, jak zabierasz almanach.
Dobra, czyli to jest złowieszcze. Złowieszcze to wszystko. Czy jakiś zapis by się przydał jeszcze. Bardzo chętnie bym sobie zapisał, ale widzę, że tutaj będziemy musieli chyba iść jeszcze kawałeczek. Weź wyciągnij jakiś miecz, w razie czego. Latarka by się przydała. O, jest zapisik, dobra. To w tym miejscu sobie zakończymy. Już tą wieżę sobie odwiedzimy w kolejnym odcinku. A ty co? Zostaw łapeczkę, komentarzyk. I widzimy się w kolejnym. Mam nadzieję, że ta gra mnie nie wkurwi znowu. I że damy radę do końca dotrwać. Napisz w komentarzu, czy jakaś gra kiedykolwiek cię wkurwiła tak, że miałeś jej dosyć. Ja już miałem tak parę razy, ale dokończymy. Próbujemy dokończyć seryjkę. Dobra, trzymajcie się. Zapraszam na streamki też jeszcze. Elu.